Hej, siemanko, ja jestem Gabriel, witam w kolejnym odcinku Ghost Recona. Właśnie zaczynamy meczyk. Jeszcze poczekamy chwilę, tylko się nie urodzę. Co mam do powiedzenia ciekawego? To, że na pewno Ghost Recon będzie zmieniało w kwietniu nazwę na Ghost Recon Phantom. Zmieni się trochę wygląd gry. Postaci również, bronie, mapy będą to właśnie po prostu zmienić całkowicie ta gra. Chcą ją po, odświeżyć jakby. Zmieniłem też dzisiaj postać.
Charlie lost.
Oj, to są jakieś nowości, że no mówi, że o straceniu punktów. A, fajnie, już mnie zabija. Po prostu pięknie. O, tutaj też się pozmieniało. Podstawa. Ciekawe. Wszedłem po... dzisiaj pierwszy raz od jakiegoś czasu w tę grę. Się zmieniło wszystko. Trochę wygląd zmienili. W końcu będzie po, po dziesiątego kwietnia się okaże, pewnie coś nagram z tego. Pytanie, czy będzie dziesiątego kwietnia już będą czynne serwery, czy będą tak jak przy którejś aktualizacji ostatnio, jakoś jak pamiętam, że próbowałem z kumplem zagrać, a tu się okazuje, że serwer, który miał być dawno otwarty, są jeszcze pozamykane. Aha, dobra. Ale to teraz zakręcono. Chwilę mapkę zmienić. Dobra, lecimy dalej. Zapomniałem, że mam tą tarczę. A, to jest niegłupi pomysł. Po cichutku. Wow. No nie, znowu granat. Super, pięknie. Teraz tu się tak odwraca. Ale ciekawe. Spację klika, dobra, nic.
I trzeba tarczę wykorzystać. Może to coś da? No włączaj się, włączaj się, włączaj się. Pokaż się. Tak. Tak sobie tego nie widziałem. Czemu mnie to zawsze spotyka? Nie, będę musiał broń zmienić. Ale nie, no tu mam tylko dopiero tą. Nie wiem, co zmieniłem. Broń, nie broń, bla, bla. Postać. Mam niewielki jeszcze poziom. Kupiłem nową broń, której jeszcze nawet nie ulepszyłem wystarczająco. A co ja robię? Skakuj tam. Tam jest nasz? Nasz. Pikiem. Ale kampernia. Co tu się dzieje? O. Rzecz. Ło, ale fart. Dobra, nie fart. Żyłem trochę dłużej. Am, Amon. Pierwszy raz takiego. No. Jejku. Ciężko się przyzwyczaić do nowego wyglądu. Yeah. Masakra. Chociaż tutaj to wygląda wszystko normalnie. Chodziło. Cisza i spokój. Aż mi się to tak nie podoba. Sobie biegnę i biegnę i nic się nie dzieje.
Tak. A przed chwilą tamten biegłem. To jest ciekawe. Nie. Uśpili moją czujność, tak. To jest wytłumaczenie dobre. Jak tu teraz pójść? Dobra, idziemy do pociągu, to będzie ciekawie.
Device ready.
O. Nie no, podoba mi się to. Naprawdę? Z pompki? Co to za pompka jakaś? Przypięte coś, jej. Przyku... Kurczę, w niego tak, tak strzelałem taką bronią, kurwa, tyle naboi, a on co? Chyba ze trzy, nie, ile on razy zestrzelił? Ze trzy czy cztery? Może mniej? Ale to się robi na cwaniaków tak teraz, ciach. Ale że się... What? Skąd? Gdzie? Jak? Co? Co to miało być? Gdzie on siedział?
Losing Delta.
Tracimy punkty. A nie. Nawet nie wiedziałem, jak te punkty się nazywają.
Securing Delta.
To tracimy czy przejmujemy? O co chodzi wreszcie? Aha. Ale nie powiem, jak idzie dzisiaj. Yeah. O, jedną asystę mam. Super. No szybciej dawać kolejną rundę. Czas meczu dziewięć minut. E, to krótko. Nie no, trzeba się teraz postarać lepiej.
Wii. Wii.
Losing Charlie. Securing Charlie.
Czemu on nie ginie? Panie, to ja myślałem, że kogoś zabiłem, a tu... Kicha. Posiedzę sobie tutaj. Będę się czuł chwilowo bezpiecznie. Może. Że jakieś punkty, żeby widać. Gdzie to wszystko się dzieje? Ja nic nie widzę.
Charlie secured.
A, tu się dzieje. Kwalifikacje kończone. Super, ale co za, za, za ginięcie, czy za co? Punkt Charlie przejęty. Ale, o, przez was, fajnie. Ale tam gdzieś typek siedział. O, tam coś widziałem. Się przydał lepszy celowniczek. Teraz będzie zemsta. Się kogoś zabije w ogóle. Cicho i spokojnie. Za cicho. O, nie, to mi się nie podoba. To mi się strasznie nie podoba. Skąd on wiedział, że ja tam będę? To jest... On ma jakiegoś X-raya tam. Jak nic. Szybciej, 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 szybciej. Starczy, starczy tego.
O, dobrze. Niewidzialny człowiek idzie. Dobrze, że laserka nie mam, to przynajmniej nie będę świecił im tam. No gin! Ty też! Ajajaj. Piszę o moim na tej skrzyni. Tak, dobra. Ja nie wiem, dzisiaj normalnie jest porażka, żeby grać. Albo nie, raczej wygrać. No, dobra, coś takiego. Coś takiego chodziło mi po głowie. Super, nikogo nie zabiłem. Jestem normalnie dzisiaj zarąbisty, jak nic. Jeszcze granatów nie używałem. Eee. Jest szansa. Ciekawe, gdzie oni siedzą. Ha. I znowu. Tak, znowu. Kurczę. O co chodzi z tym dźwiękiem? Oby to był ostatni raz. Autom. A na co mogę? A, pół autom, tak. Jeszcze trochę i tarczę będę miał. Czy ja kogoś zabiję? Będę fajnie rzucę granatem. Te. Swojego bym zabił.
Ale była wtopa. A nie wszyscy idą, ja nawet nie wiem, do kogo oni strzelają.
Device ready.
O co tu chodzi?
Securing Delta.
Jak to się dzieje, że ja nikogo nie widzę? Tu widzę, że ktoś do kogoś strzela.
Heavy casualties inflicted.
Zabiłem... Dwie osoby zabiłem. Nie wierzę. Jakim cudem? Kiedy? Kurczę. Normalnie bym sobie powtórkę z tego zrobił. Tam jest jakiś.
Securing
Uciekł. Ha.
Delta secure.
Medal za przejęcie. Gdzie oni są? <clears throat> Że się uda <clears throat> szybciej. Idą tam ci. Akurat musiałem tego trafić. Szkolenie techniczne specjalista jeden. O, fajnie wiedzieć. Hmm. Ale się odkułem trochę. Jest dobrze. Szkoda, że tak późno. Ui. Po cichutku, po cichutku. A może coś zobaczymy.
Losing Delta.
Delta. Jakoś nie widzę. Ta, zarąbista miejscowa. Gdzie nie spojrzysz, to nic nie widzisz.
Coś tu widać? Nie wiadomo. Czyli tam nikogo pewnie nie było. O, przed punktem.
Securing Echo.
Ajej.
Heavy casualties inflicted.
Zadano ciężkie straty? What? O co chodzi? I ten dźwięk. Dobre, przycina się. Ciekawe. Może jeszcze dobiegnę do punktu. Będzie fajnie. Teraz szybko po schodach. Ale szybciej wstawaj, człowieku.
Echo secured.
Wygrana. Super. A jak ogólnie?
Device ready.
Fajnie, że wiem, że urządzenie gotowe. No, no normalnie pięknie. Ale wygrana jest. To jest dobrze. Asysty sześć. Wczytuję. No, przy okazji zobaczcie, jak nowe menu wygląda. Jak na razie, dopóki się nie zmieni. Twój obecny poziom klasy piątej. Ale to anuluję. Specjalista. Otrzymujesz pierwsze zwycięstwo dnia. O, fajnie spadłem na pułkownik. Pięknie. Wow, ale mam kasy teraz. No mniej więcej nowe menu trochę się tak odświeżyło. Można to tak nazwać. Trochę inaczej wygląda. Ciekawe, jak będzie po, po zmianie wyglądało wszystko. Dobra, więc to będzie wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć!